Ile zarabiają agencje pośrednictwa pracy w Holandii i ile ty możesz zarabiać, prowadząc własne ojczym biuro? To wideo właśnie tworzę dla ciebie, żebyś wiedział, czym jest Omrekenfactor, Verkoopfactor, Cost Price Factor, wszystko, co kręci się wokół pieniędzy. Otworzenie własnego biura pośrednictwa pracy w Holandii nie wymaga nawet kapitału. Oglądaj to wideo, bo ten materiał jest właśnie dla ciebie. Jeżeli nie wierzysz w siebie, to uwierz, bo właśnie wszystko zależy od ciebie. Aby ustalić zarobki i prognozować dochody, prowadząc agencję pośrednictwa pracy w Holandii, musimy przede wszystkim zacząć od tego, czym jest Omrekenfactor, zwany również w skrócie faktorem w branży pośrednictwa pracy w Holandii. Omrekenfactor jest współczynnikiem przeliczeniowym w branży pośrednictwa pracy w Holandii, prowadząc ojczym biuro. Jest to prosta metoda mnożenia, dzięki której agencja